Cześć, Tushi.
Halo, halo, witam.
O, pan
Cześć.
Cześć, Tuszol.
przyszedł, pan przyszedł.
No.
Słuchaj mnie, ty kurwa ćpunie zajebany, awitaminozą.
Mówisz to do swojego koleżki?
Mówię to do ciebie, bo widać, że jesteś naćpany, rozbiegany jesteś kurwa wzrokiem, chlejesz drugą, ale daj mi powiedzieć, przestań kurwa przekrzykiwać, ćpunie jebany.
Tak? A wiesz o tym, że nie biorę żadnych twardych?
Tak, jak ktoś jest na telefonie, to dajmy mu ten.
Widać, że jesteś rozbiegany kurwa wzrokiem, drugą szklankę wody żeś wyjebał, kryszotto w miary chyba było gotowane kurwa przed wejściem. I powiem ci tak, kurwa, psia końcówo jebana, co ty pierdolisz, próbujesz młodego wkręcić w K1, jak kurwa masz większe warunki fizyczne, a poza tym, jak ty chcesz, daj mi powiedzieć potem ty, ćpunie.
Obrońca przyszedł. Obrońca. A boisz się, że w pizdę dostanie twój koleżka, tak? Dobra, no dobra, dawaj.
Co ty pierdolisz, co ty
Mówisz o sobie, tak? O sobie mówisz.
Nie, niech dokończy tu,
Ale mnie
No dasz mi
dobra?
Ej,
wkurwia takie
kurwa powiedzieć,
zobacz,
kurwa gadanie.
Nie, wiem, Tomek,
przekrzykiwać, kurwa
Ćpunem to
ale...
frajerze.
najwyżej może być on, sorry, kurwa. Na poprzedniej gali robiłem
zobacz, Tushi, jaki to jest
Czekaj,
zamknij tą
idiota.
czekaj, czekaj.
pizdę bez kitu.
Zobacz, Tushi, jaki to jest
Zero,
Nie będziesz, kurwa, mówił
idiota jebany.
zero, kurwa.
do mnie, że jestem ćpunem.
Kurwa!
Na poprzedniej gali, kurwa, robiłem testy specjalnie, bo federacja chciała.
Panowie!
Jak ty masz wyjebane gały, kurwa!
Wszystkie były nieobecne, na wszystko było nieobecne.
Dobra, słuchaj mnie, ćpunek, słuchaj.
Federacji możecie się zapytać, kurwa.
Jak ty masz gały wyjebane
Nie będziesz do mnie mówił, że jestem ćpunem jebanym. Ty zaraz będziesz miał...
Ej, blond ćpunku, słuchaj mnie, słuchaj mnie.
Tomek, daj się wypowiedzieć Tuszolowi, bo go tutaj nie ma. I on nie ma jak, wiesz, tak jakby przebijać się z
To niech nie mówi,
Słuchaj.
tobą tutaj.
kurwa, swoich fantazji, niech nie mówi swoich
Zaraz trzecia szklanka.
Ale proszę,
fantazji, które wali codziennie, kurwa, z talerza, że ja to robię, bo
Dobra, ale zamknij już ryj,
proszę cię,
co najwyżej sam może to robić.
zamknij ryj już, zamknij ryj.
Tomek, dla dobra programu, zrób to, że go wysłuchasz, opanujesz emocje, jesteś dorosły, myślę, że dasz radę.
Jesteś dorosła pizda, więc posłuchaj chwilę.
Dawaj, Tuszol.
Słuchaj, co ty gadasz o jakimś K1, jak ty nawet nogi nie możesz podnieść? Jedyne, kiedy nogę podnosisz, to do sikania, bo jesteś kurwa psem. Psy tak robią, rozumiesz mnie, kurwo?
A przeczytałeś sobie to z tekstu?
Więc idziesz tam w boksie, idziesz tam w boksie, idziesz tam w boksie, dostajesz pierdol od młodego.
Ktoś ci napisał, czy co? A czy... To, kurwa, jesteś taki pewny, a nie chcesz, żeby twój, kurwa, pies bił się w K1? Co ty, kurwa? Boisz się, że, kurwa, ktoś z bandzi w pizdę dostanie od olejnika i was to, kurwa, w dół pociągnie, czy co?
Ale czemu ja mam się bać? Młody, zgodziłeś się na boks, no to idź w boksie, no ja pierdolę, czego już nagle kombinujesz?
Ale też dostałem informację, że on nigdy nie trenował nic, a okazuje się, że nagle boks
No bo
No i chuj ci w dupę
trenował,
K1 nigdy nie
trzeba było
więc co,
trenował,
zrobić research, ty kurwa
kurwa?
K1 nigdy nie trenował.
debilu
Słuchaj,
Chłop jest chuja w chuja ładnie
jebany.
siedzisz we frikach,
Gratulacje dla ciebie.
polecieliście, a teraz na K1 nie chcecie się zgodzić, kurwa.
słuchaj, siedzisz we frikach,
Panowie,
Kurwa, kretyn, to
Banda,
nie
jest kretyn jak chuj.
kurwa, tutaj...
przekrzykujcie się.
Jesteś kretynem jak chuj.
siedzisz we frikach tak długo, siedzisz we...
Nie większym, kurwa, niż ty.
Daj mi powiedzieć.
Ja pierdolę.
Czekaj, Wronek.
Siedzisz we frikach tak długo, ćwiczysz niby coś tam, dostajesz co chwilę w pizdę, masz rekord tam ile, 2,20?
No.
Tak, kurwa, ostatnio na jednej gali dwóch rozjebałem, więc co ty gadasz, Tuszol?
A rozjebać to ty się możesz na psach co najwyżej, zamknij ryj.
A ty jesteś taki, kurwa, git, że tu będziesz teraz mówił, kto jest jaki, czy co?
Słuchaj. Nie jestem żadnym
Bo jakieś tutaj kryminalne rzeczy będziesz
No.
Nie, po
gitem.
wprowadzał?
Nie
Weź, kurwa,
prostu, kurwa.
jestem żadnym
Panowie,
gada.
gitem. Nie jestem żadnym gitem, ale chętnie ci wypierdolę, jak się zobaczysz.
dobra.
No.
No i mamy statement, zobaczymy. Panowie, no będziecie się zapewne widzieć na konferencji, nie?
Słuchaj, Tuszolek, broń tu koleżki, żeby w K1 się nie bił.
Nie, bo on po prostu nie rozumie. Ja wiem, że on się bawi, ja wiem, że on się bawi sobie jakiś tam kurwa gra czy coś.
Mielibyście jaja, byście zgodzili się na K1 i tyle jest w temacie. Czat pewnie też tego zdania jest, że jeżeli Wronek i Tuszol mieliby jaja, zgodziliby się na K1 w pierwszej rundzie, a ja wtedy w pierwszej rundzie mogę wam zagwarantować, że jebię Muchaja na głowę i kończymy tą walkę.
Ale co? Widzowie. Aha, czyli... Ale czekaj, poczekaj, czyli ty
Ty jesteś mocno przećpany.
Pierwsza runda, kończymy walę.
mówisz teraz...
Panowie, poczekajcie.
Poczekaj, poczekaj. Ty mówisz teraz o walce ja, Tuszol na ciebie, tak?
Czy o czym ty mówisz? Ty kurwa, ty
Posłuchaj mnie uważnie,
Przecież ty byś kurwa w
kretynie jebany, ty
debilu.
worku wyjechał.
jesteś kurwa, ty gadasz, jakbyś był miał downa,
Mówię o walce ze mną,
No.
ty kurwa jesteś nienormalny, kurwa, ty jesteś
mówię o walce ze mną.
Dobra,
nienormalny.
Jak dwóch na jednego najeżdżacie, to wybacz, że kurwa czasami nie mogę się skupić na takim debilu jak
panowie. Tomek.
No ty jesteś kurwa takim kretynem, że może...
ty.
Tomek Wronek, posłuchajcie mnie proszę, okej?
Dobra, dobra, <laughs> Tomek Wronek.
Bo mamy Tushiego na tej linii. Tushi, czy ty chcesz coś jeszcze dodać?
No a co mogę dodać? No ja pierdolę, on pierdoli jak potłuczony, jest ewidentnie naćpany. Lubi sobie, on chce, ale
Słuchaj,
Poczekaj, Tomek,
Chuj jesteś naćpany, nie?
daj mi dokończyć.
poczekaj. Nie.
Wyłącz mu mikrofon czy coś, bo naprawdę nie da się gadać. Słuchaj, i teraz kurwa nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, jebać to, jebać go, niech se pierdoli, bo ja wiem, że on
dobra, teraz ja coś powiem. W tym momencie, słuchaj, w tym
Czekaj,
chce sobie, ja wiem,
momencie...
Tomek, proszę cię, niech dokończy Tushi.
że on chce sobie, wiesz, poddymiać i tak dalej. Nie wiem, czy to jest jego gra, czy nie, ale on sobie po prostu nie zdaje sprawy, że niektórym się kurwa nie chce w to bawić.
Grasz?
I skoro on zaczął walić pierwszy przez telefon jakieś teksty, żeby mnie rozjebał, coś tak dalej, no to słuchaj, to skoro jesteś taki pewny tego, Tomek, przyjedź, kurwa, umówmy się na jakiejś sali, zróbmy sobie razem sparring, bez tej całej otoczki fejmu, tego wszystkiego, bez żadnych pieniędzy, kurwa, na ławie, bo ty ewidentnie tylko po to chcesz. I zobaczymy, jaki jesteś kozak. Możemy MMA, możemy K1, możemy co chcesz, kurwa.
Dobra, słuchaj, pierw załatwię swojego kolegę.
Powiedz adres, przyjedziemy i zrobimy sparring.
Druga sprawa, dlaczego, słuchaj, dlaczego nie? Bo mnie to wkurwia. Dlaczego mówisz ciągle, że jestem naćpany? Może umówmy się na to, dobra, to umówmy się na to, ja kładę 10 koła
No bo widzę przecież.
Bo śmieszę się.
Czekaj.
kładę 10 koła na stół, ty kładziesz 10 koła na stół po programie, ktoś z fejmu idzie ze mną, robimy testy. Jeżeli mówisz, kurwa, nieprawdę.
A ja mam w piździe twoje testy, ja mam w piździe twoje testy,
Nie, ale jesteś naćpany jak chuj.
No i co? No i
człowieku.
Panowie, no nie,
Kurwa.
kurwa, będziesz gadał, że jestem ćpunem, a nie chcesz się założyć, kurwa?
tak jakby nie osądzajmy nikogo, dobra? Bo ten.
I tyle widzisz, no i widzicie, kurwa, on tylko potrafi, według mnie to pomawianie zwykłe i tylko i wyłącznie.
Nie, no nie, no nie. Nie, ja bejtuję. Nie wydaje mi się, że on jest naćpany.
No, nie osądzajmy nikogo.
Ale słuchaj, ale ziółko napierdalasz, nie?
Ale stary, to, że medycznie mam receptę i sobie czasami zapalę, to coś z tym złego jest, czy co?
Jo, jo, jo. A pod Novotelem sobie napierdalasz czasami,
Wszystko jest medyczne, wiadomo,
Ale ty, ale co jest w tym złego, jak mam...
kurwa, ty 4-2-0.
mordo.
Ty, ale co jest w tym złego, jak mam receptę, że sobie zapalę, kurwa, medyczną?
Nic, to szacun, kurwa, stary.
Ty sobie na witaminy sobie załatw recepty, ty kurwo.
Co w tym, kurwa, złego?
Blada jebana.
Kurwa, weźcie go rozłączcie, bo ja nie wyrobię zaraz, bez kitu.
Dobrze, czy
Na K1 nie
Widziałeś, jak to fajnie jest, jak
chcesz?
chciał się zgodzić, jeszcze coś ciśnie.
przez telefon ktoś wkurwia?
Tomcio, poczekaj, Tushi,
Ej, ale odnieś się do...
Nie, ja
Wronek,
Ostatnią rzecz.
rozumiem, że on by mnie cisnął.
Ostatnią rzecz.
dobra, panowie, nie.
Nie, poczekaj, ja rozumiem.
A czemu się nie odniesiesz do tego, co Tuszol ci zaproponował, że możesz przyjechać do Poznania i dostać od niego w pizdę?
Tak.
Albo po prostu ty byś mu dał w pizdę. No nie wiadomo, jak to się...
A ja wolę mu dać w pizdę za pieniądze może, kurwa.
No a ja za pieniądze nie chcę ci dać, tylko cię rozjebię poza i
Okej, no dobrze.
Ty mi nie będziesz dawać, tylko federacja po pierwsze, tumanie jebany.
tyle. Dostaniesz listę, kurwa, i tyle. No. No ale ja się nigdy nie zgodzę na taką walkę, bo mogę cię zajebać poza.
Chodzi o to, że on nie chce ci dać zarobić.
Bo nie dam ci zarobić, ty
On po
Jaki ty jesteś
kurwo.
prostu nie, on nie boi się, nie, on nie chce mi
głupi, kurwa, to jest chuj.
To jest łeb jak chuj, to jest łeb jak chuj.
dać zarobić, tylko on się boi, że jakbym kurwa go rozjebał, to już by z internetu pakował walizę.
Jebać olejnika.
I tego się boi potężny Tuszol.
No.
Ty jesteś ładnie przyjebany.
My dzisiaj chyba jakiś program
Albo jesteś przyćpany, albo przyjebany.
Chuj, on jest
złomowania bungee
Jedno z dwóch.
przejebany, nie?
zrobiliśmy tutaj chyba, co? Na czacie tak piszą, że jakieś złomowanie bungee dzisiaj jest.
Kurwa.
No.
Jo.
Napierdalają.
Ostro jedzie w chuj olejnik, dajesz czadu tam.
Daję czadu. Dzięki Tuszol za mocne słowo.
Dobrze, Tushi, dzięki ci bardzo, trzymaj się, pozdrawiam cię cieplutko.
No jebać cię do dupy, nara.